Kluski z rosołem, szesnastego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Gorąco, bardzo gorąco. Eee, no i tak średnio przyjemnie, powiem szczerze, nawet jest na, na dworcu, jak to się mówi. Eee, ale póki co, jakby, no jak każdy przyzwoity facet, zanim wyszedłem z domu, tam sobie biegam po kanałach, ja to nazywam kanalizacja, czyli latam, przełączam po trzy sekundy, po sekundę, po ułamek sekundy. Każdy pewnie facet zna tę historię, tam żona, kobieta, narzeczona mówi, jak ty to w ogóle tak przełączasz, weź się zatrzymaj, weź oglądaj, po co ty to robisz, co ty tam zrozumiesz, co ty tam widzisz. No ja tak robię, właśnie dlatego teraz się zatrzymałem, nie wiem, co to jest za kanał, ale jest podsumowanie euro. Ale jeszcze wrócę do, do tych kanalizacji, pamiętam jeszcze kiedyś, jak były takie dekodery czy tam satelity, że miałeś siedem milionów kanałów, węgierskie, portugalskich czterdzieści pięć, jakieś pornograficzne, różne inne i tak dalej, i tak dalej. To <laughs> zatrzymywałem się też na takich językach. Zawsze te kobiety, partnerki, z którymi byłem, to mówią, ty chory jesteś, co ty tam oglądasz. Ale nie o tym, co ja tam oglądam, no właśnie dlatego, że się tyle naoglądałem, to dzisiaj taki trochę jestem pokręcony, ale oglądałem wszystko. Teraz się zatrzymałem, bo podsumowanie euro jest. Ja powiem szczerze, tak euro oglądałem średnio. Po tym jak po sześciu latach mieszkania w Barcelonie, czterech może, no i od, po tym jak widziałem, jak tam gra Ronaldinho, i jak grają piłkarze, ja nie mogę oglądać za bardzo już piłki w ogóle polskiej i tak dalej, i tak dalej. Ale też nie o tym mowa. Bo panowie opowiadają w studio, fajnie tacy, nie ma w tym studiu jakiejś tam super gwiazdy dziennikarskiej, fajnie opowiadają obyczajowo z różnych aspektów, statystyki i tak dalej, i tak dalej. I powiem tak, o piłkarzach, o trenerach, o podejściu, o lidze, ligach, o, o nie wiem, o tym, z jakich regionów pochodzą, że w hiszpańskiej lidze teraz Baskowie bardzo dużo mają do powiedzenia. No i tak naprawdę, tak naprawdę wszystko, co mówią w tym programie, mówią tak, tylko to oni, oni tego nie mówią, to ja, to ja tylko, to jest przeciwko <laughs> polskiej reprezentacji. To jest w ogóle, to wszystko jest takie coś, jakby w pysk dać tym patałachom z tej naszej reprezentacji. Każda rzecz, o której tu mówią, e, tych najgorszych drużyn, tych, które zawiodły, tych trenerów, którzy się pomylili, tych piłkarzy, którzy nie zabłysnęli, to i tak jest laurka w porównaniu z tymi patałachami, z tym lewandowskim patałachem na czele e, naszej reprezentacji. Zaraz ktoś powie, nasze dobro narodowe, Lewandowski, jak ty tak możesz mówić, a co ty tamten, a jak ty tam możesz. Ktoś, kto by pamiętał moje wypowiedzi od zawsze. Ja nigdy nie lubiłem ani jakby charakterologicznie tego człowieka, to nie jest moja woda. Ani nie lubiłem futbolu, który on grał. Uważam, że układanka, która była zrobiona w, w Bayernie, była perfekcyjnie zrobiona i przeprowadzona, podprowadzona przez Czarka Kucharskiego. Eee, I dlatego tak było. No a już teraz już widać, że to jak się mówi po niemiecku, idzie mu już schief. No ale to jest wielka organizacja koszerna, która pilnuje interesów państwa Lewandowskich. I to jest tyle. Jakby już wspomniałem o Czarku Kucharskim, a dlaczego mi jako człowiekiem to już jest mi w ogóle daleko z kimś takim jak Lewandowski.
Mm, ja Czarka Kucharskiego znam, to nie jest moja woda. To też jest jakby inny typ człowieka niż, niż ja. Ale my byliśmy kiedyś w, w Dublinie na wyjeździe. On był z rodziną, córką, żoną, poznałem, spędziliśmy kilka dni, chodziliśmy po muzeach. E, ktoś powie, Czarek peowiec, a ty coś tam. Tam mi czasami ktoś tam mówił, jak, jak mówiłem dobrze o Czarku. E, to jest tak, że ja Czarka szanuję i Czarek to jest przyzwoity człowiek, mimo to, że, mu, że mi ze mną nie, że je, mi z nim nie po drodze. E, ale co jeszcze chciałem powiedzieć w kontekście Lewandowski i Kucharski. Nie byłoby Lewandowskiego bez Kucharskiego i bez tego, jak on sformatował tę rodzinę. E, a jaki charakter ma Lewandowski, to tylko cały czas uzmysławiam jedną rzecz wszystkim. Nagrania, które przedstawił Lewandowski jako dowody w sądzie na to, że tam Kucharski coś tam chciał, nie chciał i tak dalej, były nagrywane wtedy, kiedy jeszcze między nimi nie było wojny. To nie jest tak, że Kucharski już mu tam, że tak powiem, próbował wyartykułować pewne rzeczy, że jest mu coś winien i on zaczął go nagrywać, bo się obawiał, tylko on go nagrywał wtedy, kiedy robili razem interesy i było dobrze. No tak więc z młodzieżowym pozdrowieniem chamu gdzieś Lewandowskiemu. Pa.